Nasze radio przyjął wyzwanie rzucone nam przez firmę Medana i wprawdzie z malutkim opóźnieniem, ale dzisiaj przystępujemy do wspólnej akcji.
Ale za to dzisiaj chłodniej.
Dzisiaj chłodniej, specjalnie poczekaliśmy na taką pogodę, żeby nie było łatwo. Z Ice Bucket Challenge. Nasze radio oczywiście dopełni swoich obowiązków jako firma, przeleje odpowiednią darowiznę na wskazane fundacje, natomiast każdy z pracowników również zdeklarował, że jakąś małą cegiełkę przeleje na przez siebie wybrane konto. Natomiast żeby to nie skończyło się na naszym radiu, chcielibyśmy poprosić, przekazać tę pałeczkę, nominować drużynę Ekstraklasy Futsalu Gatta Active ze Zduńskiej Woli, Państwową Straż Pożarną z Sieradza, im będzie łatwiej z wodą na pewno, i największego producenta napojów życiodajnych z Sieradza, czyli Okręgową Spółdzielnię Mleczarską Wart Milk. I to dla nich za chwilę będziemy się również, dla nich będziemy pokazywać, jak to zrobić, żeby było dobrze. Więc może przystąpmy do tego
Dobra.
Miłego obowiązku.
miłego.
Cztery.
To było dobre.
No to śmigus dyngus z głową.
Trochę opóźniony śmigus dyngus, ale
Dało radę. No ale naprawdę trzeba było spełnić to, że wszyscy nie posłuchali tego Michała Ogińskiego i dziewczyny, to jest skandal.
Dobra, co, tam jeszcze też?
Tak.
Czekajcie.
Trzy, cztery. Oj, uważaj, uważaj, bo moja żona będzie krzyczała na mnie, że jej zbiłem kubeczek. Brawo,
Dobrze, że mam przebiórkę.